Siemaneczko, śnieg do Euro Truck Simulatora dwa jest już dostępny Frosty Winter z aktualizacją jeden kropka pięć siedem. Tak, wiem, że już jest dostępny od dawna na jeden kropka pięć siedem, tylko był bez Nordic Horizons, a teraz mamy już full pakiet na wszystkie mapy, na wszystkich mapach będzie śnieg, więc jak ktoś, e, ma Nordic Horizons, to teraz wyobraźcie sobie ten klimat górski ze śniegiem, a jeszcze jak ustawicie deszcz w opcjach na sto procent, to śnieg wam będzie padał na sto procent, więc polecam, bo to już naprawdę jest mega, mega klimat. Teraz przechodzimy do pobierania, ale na początku, e, muszę wam wspomnieć, że mm, dobrze, abyście mieli antywirusa, bo, e, tutaj na przykład z darmowym pobieraniem, e, jak gdzieś coś klikniecie, e, to po prostu was przeniesie na jakąś inną stronę albo spróbuje się coś pobrać na wasz komputer. Więc antywirus jest potrzebny, bo na przykład jak ja mam Nortona i próbuję mi coś pobrać, czy nawet, y, przekierować na jakąś stronę, która automatycznie coś tam może pobrać, mm, to antywirus Norton mi to po prostu blokuje i no i jest, jest bezpiecznie, tak? A, a w tych czasach w sieci musimy dbać o bezpieczeństwo, bo bezpieczeństwo jest bardzo ważne, żeby nam nie wykradli jakichś danych i tak dalej, mm, więc najlepiej jest dmuchać na zimne. E, więc, y, fajnie, jakbyście mieli jakiegoś antywirusa, nawet darmowego, możecie sobie pobrać gdzieś tam z Kaspersky, Norton, mają te trzydziestodniowe darmowe antywirusy, mm, więc, y, no to, to już jest wasza decyzja. Też jest opcja, e, płatna za dolara, czy tam około, około pięciu złotych, bo pewnie tam coś jeszcze doliczą, ale wydaje mi się, że i tak większość graczy skorzysta z darmowego pobierania, więc pamiętajcie, że dobrze jest mieć antywirusa, bo musimy dmuchać na zimne, żeby nie było nikogo na naszym urządzeniu, na naszej sieci i ogólnie, żeby nie wyciekły nasze dane, bo nie wiemy, co to jest za wirus, może nie być groźny, ale jak na przykład szwędacie się i szukacie jakichś innych modów na jakichś, e, stronach randomowych, to nie wiadomo, co możecie pobrać, więc, y, trzeba mieć to zawsze w pamięci, żeby nie było przykrych sytuacji, że komuś z domu, e, gdzieś się włamią na jakieś konto platformowe, e, jakieś platformy społecznościowe czy jakieś, więc musimy dmuchać na zimne. Mm, teraz następnie przechodzimy do kolejnych modów. Jest szron na koła i też jest, e, drogi bez śniegu, więc to uważam takie trochę bez sensu. Bo po co ten śnieg, jak są drogi bez śniegu? No znaczy odśnieżone, rozumiem, rozumiem. Też są drogi, że są bardziej śliskie, więc jak ktoś lubi, e, śliskie drogi, to akurat coś dla was. I następnym, ostatnim modem, przedostatnim modem są dłuższe dni, więc, y, jak ktoś lubi, to możecie popróbować. Też na końcu jest tutaj, e, płatny mod, który już ma cztery pory roku, więc, y, Może, może ktoś się pokusi. E, jak będziecie testować, to piszcie mi w komentarzu, czy warto go kupić. A może ja któregoś dnia przetestuję, więc napiszcie mi, czy chcecie to zobaczyć. Więc tak, tutaj teraz odpalamy Frostiego, odpalamy to i tych innych już nie pobieram, bo tak naprawdę tego nie potrzebuję. Może któregoś dnia jeszcze to przetestuję. Więc teraz przechodzimy tutaj do tych stron i teraz odczekamy jeszcze te trzy sekundy. Musimy poczekać, bo tu właśnie naciskamy raz, zamykamy tą stronę. Tu już mi wyskoczyło powiadomienie od antywirusa. Następnie klikamy, warto właśnie poczekać, bo tutaj też wyskakuje reklama, żeby w nią nie kliknąć i już się pobiera Frosty śnieg do E T S dwa. I teraz kolejny szron na opony. I też warto poczekać z tą drugą stroną, bo tu się wyświetlają właśnie reklamy, żeby ich nie nacisnąć. I kolejna reklama i już się pobiera. Jak już mody się pobrały, to teraz wycinamy je. Przechodzimy do dokumentów, Euro Truck Simulator, mody i wklejamy. I teraz możemy odpalić grę. Jak już odpalicie grę, to przechodzimy do modów, bo musimy wrzucić mody. E, tak, tu jest Frosty i opony, więc y, tam na stronie było też uwzględnione, żeby e, opony były nad śniegiem, więc tak jak jest tutaj, więc pamiętajcie, żeby sobie też tak zrobić. Mm, no i co, teraz przechodzimy, zobaczymy, jak mapa wygląda. A jeszcze tak, przede wszystkim jak chcecie, żeby śnieg cały czas padał, to musicie ustawić deszcz w opcjach na sto procent. Zaraz, zaraz przejdziemy jeszcze do tego, bo ja już to wcześniej ustawiałem, ale jeszcze szybko przejdziemy. Tutaj nie mam w ogóle kierownicy podłączonej, więc przechodzimy do opcji, gameplay i tak, prawdopodobieństwo spadnięcia deszczu ustawiamy na sto procent i teraz śnieg będzie sypał cały czas. Ja tutaj już jestem na drodze ustawiony. I tak to wygląda. Widać, że te koła też są fajnie zaśnieżone. Okej, dobra, tu mam kamerę zero, a ona tak jakoś tak troszkę szybko. Okej, dobra. Fajnie to wygląda, tak? Widać, że jest szron na tych oponach. Fajny dodatek. Mogłem to też od razu pobrać, ale <laughs> testowałem śnieg i teraz już jeszcze, jeszcze i tak będę musiał dorzucić, e, sprawdzić, jaka jest różnica w jeździe z tym e, śliskim modem. Tutaj możemy ruszać troszkę powoli. Mam nadzieję, że Wam się podoba i pamiętajcie o tym antywirusie, żeby po prostu nie mieć jakichś później problemów, bo z wirusami różnie bywa w życiu, a musimy dmuchać na zimne. Spoko to wygląda. Jeszcze wycieraczki włączymy.
Dobra, czy ja tu wykręcę? O, wykręcę na jakiś parking, ale mnie tu zarzuciło. Tylko że tutaj właśnie nie mam teraz y, kierownicy podpiętej, więc jak kieruję, to i tak y, będzie tak troszkę zarzucać. Ale jest o wiele lepiej, jest klimatycznie. Jeszcze ją troszkę obniżymy, ale teraz siedzi. Dobrze siedzi. Okej, gdzie ja tu gdzieś mogę spać? Zobaczymy, czy mnie na dzień przerzuci. Zobaczymy, jak to wygląda za dnia. Dobra, teraz ruszamy, ale jest teraz klimat za dnia. Tak jest ponuro. Ale mega, widać, że jest biało. Kurczę, tutaj mogłem podpiąć tą kierownicę. Jest o wiele lepszy klimat. A to też na Goodyeara. W środku wszystko. Oj, pięknie, pięknie to wygląda. Wycieraczki nadążają, nadążają. Czy jest ślisko? Mm, ciężko jest ocenić. Myślę, że z tym modem będzie bardziej ślisko, więc jak ktoś lubi e, ryzyko podczas e, jazdy, no to tamtego moda zawsze sobie można dorzucić. Powiem wam, że jest naprawdę mega. O wiele lepiej z tym modem, ale ona nisko siedzi mi tutaj. Trzeba ją troszkę podnieść. Lepiej teraz, albo jeszcze niżej. Ok, mam nadzieję, że e, kroki były bardzo proste. Pamiętajcie o antywirusie. Wrzucajcie suba, łapeczkę w górę, piszcie w komentarzu, czy będziecie korzystać z tego modu, mm, albo czy będziecie korzystać jeszcze z tych innych modów, które tam były. No i co? Do usłyszenia.